Jak poruszać się po domie, czyli jak tutaj można dojść do tych konkretnych pól, czym one się od siebie różnią, jak to wszystko wygląda, jak tutaj się komfortowo poruszać. O tym porozmawiamy sobie dzisiaj. Jest to drugi odcinek z miniserii o domie. Jeżeli nie widziałeś pierwszego, to gorąco zachęcam do powrotu do pierwszego odcinka, gdzie omawiałem, jak wygląda dom, czym w ogóle jest dom. A teraz przejdźmy do tematu. No więc jak poruszać się po domie? Już wiecie, że dom to nie jest stricte, to nie jest kod H T M L, tylko to jest taki wirtualny obiekt, który składa się z elementów i dzieci. Mówiąc elementów, mam na myśli obiektów i te obiekty mają oczywiście różne pola, metody, czyli funkcje. I tak naprawdę poruszamy się po tym wirtualnym obiekcie. Natomiast będziemy patrzeć oczywiście na H T M L, bo no tak będzie wygodniej. Przygotowałem taki prosty dokument, czyli jest jakiś nagłówek, jakiś tekst, jakaś lista, jest komentarz, to, to jest dosyć istotne. Jest formularz prosty i właściwie tyle. Tutaj są, jest miejsce na skrypt, natomiast jeszcze skryptów żadnych jeszcze nie ma. Przejdźmy do praktyki. Ja może powiększę przeglądarkę, bo ona będzie tak naprawdę ważniejsza i ją podzielę w taki sposób. No dobra, tak będzie ok. No więc generalnie em, cały mój dokument jest dostępny pod obiektem window, a później dokument. Window to jest obiekt globalny dodany przez przeglądarki i w nim zawiera się też no, ten cały dom. I czym jest dokument w tym miejscu? Dokument tak naprawdę jest pierwszym elementem mojego domu. I tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, każdy element, każdy węzeł, może będę używał słowa węzeł, każdy węzeł jest obiektem. To znaczy, że ma różne pola, ma różne funkcje, które możemy, których możemy użyć. I między innymi taką funkcją jest get element by I D. To znaczy pobieranie jakiegoś elementu po I D. Albo nowszy sposób query selector i w środku podaję właśnie selektor, tak samo jakbym wpisał to do C S S-a, czyli na przykład I D oznaczam hashem i tutaj sobie piszę jakieś I D elementu, tak, albo klasę, czyli kropka i piszę sobie nazwę klasy. Więc żeby nie pisać tego wszystkiego, przeglądarki nam to skracają i mam dostęp do dokumentu też, tak by bezpośrednio do dokument. To jest po prostu skrót, ale do tego samego miejsca, do window tak naprawdę. Mogę też pobrać po prostu wszystkie paragrafy P. Właściwie wpisałem, że chcę jeden, bo chcę tylko jeden selektor, a mogę też pobrać wszystkie paragrafy. I teraz, co to właściwie jest? Co, co mi się pobrało? Czy to jest string, czy to jest Obiekt, czy no właśnie, co to jest? Więc zobaczmy. Pobiorę sobie type of, jest to obiekt. On został tutaj fajnie sformatowany, ale tak naprawdę to jest zwykły obiekt. Dlatego, że każdy węzeł w DOMie jest obiektem. I mogę użyć na nim tak naprawdę operacji, które mógłbym zastosować wyłącznie na obiektach. Na przykład object values i wrzucić to, no właśnie, wrzucić document query selector. Ok, nic mi się nie pojawiło, ale się nie wysypało. Mogę też zrobić pętlę e, for pętlę in, która jest dostępna dla, no, dla obiektów. I spróbuję sobie wykonsolować tylko to. Ok, i się okazało, że właśnie ten obiekt, zobaczcie, ile ma pól. Ma bardzo dużo pól. No więc tak wygląda obiekt. Tak wygląda węzeł. Jest obiektem, który ma wszystkie te pola. Pola i metody. Na przykład add event listener, na pewno kojarzycie. Dispatch event, remove child, no już jakby do edycji DOMu. Natomiast e, chodzi mi tylko tutaj o to, żeby pokazać, że wszystko, co sobie pobieramy z DOMa, to tak naprawdę są zwykłe obiekty. To nie jest H T M L, to jest zwykły obiekt. I teraz zobaczmy, jakie obiekty mogą być zwracane. Pobiorę sobie dokument um, childnodes, to co robiłem w poprzednim odcinku, czyli pobiorę wszystkie nody, jakie znajdują się nie w dokumencie, bo widzę, że on już mi zwraca doctype i H T M L. Chcę od razu do body sobie przejść. Czyli body zawiera siedem węzłów i jest to tekst nowej linii, później jest div, znowu tekst nowej linii, jest komentarz, bo przecież e, ten komentarz sobie tutaj napisałem, a właściwie to jest ten komentarz. Później jest znowu tekst nowej linii i jest skrypt i znowu jest na końcu tekst nowej linii. I wiem, że każdy węzeł jest tak naprawdę obiektem. Chcę tylko sprawdzić, jakiego typu jest ten obiekt. Czyli pobiorę sobie na przykład element zerowy, albo może pierwsze div i sprawdzę sobie jego node type. Node type to jest I D typu, dlatego że dom zawiera dwanaście różnych elementów i te elementy można sobie sprawdzić. dwanaście różnych typów. I może to być typ element, może to być typ tekst, może to być typ, typ komentarz albo dokument. One są najważniejsze. I faktycznie tu jest e, węzeł typu komentarz, tu jest węzeł typu tekst, natomiast A to jest węzeł typu element. I tych elementów na stronie będzie najwięcej. To będą prawie wszystkie rzeczy, które są na stronie. To jest bardzo istotne, żeby zrozumieć coś, e, co pokażę za chwilę.
Mogę też sprawdzić sobie nie I D tego typu, tylko sprawdzić jego konstruktor, a właściwie nazwę konstruktora i on mi pokaże, że jest to, no właśnie, jest to element. Mogę też sobie sprawdzić konstruktora e, tekstu, czyli przejścia do nowej linii i to faktycznie jest tekst. A jeżeli sobie pobiorę node type, to wyświetli się trzy, trzy, czyli tekst. I tak dalej. Jeżeli sobie będę chciał pobrać komentarz, to on ma I D osiem i osiem to jest faktycznie komentarz, a jeżeli sobie pobiorę jego konstruktora, no to on faktycznie się nazywa comment. Tu się wszystko zgadza. W takim razie wiem, że każdy element, każdy węzeł jest obiektem pewnego typu. Tych typów jest dwanaście, chociaż najpopularniejszy to jest właśnie typ pierwszy, czyli po prostu element. I to mnie prowadzi do takiej rzeczy, czym jest node list? Dlatego, że on wygląda jak tablica, ale to tak naprawdę nie jest tablica. Jeżeli stworzę sobie tablicę, rozwinę ją, to zobaczycie, że prototyp tablicy to jest właśnie array, czyli tablica. Natomiast tutaj to jest node list. Dodatkowo na tablicy jestem w stanie użyć na przykład takiej funkcji jak map i coś tam sobie zrobić, tak? Sformatować tą tablicę. Natomiast na tym nie jestem w stanie użyć funkcji map, bo map is not a function. Czyli to zdecydowanie nie jest tablica. I tutaj trzeba zapamiętać, że dom, jeżeli zwraca kilka elementów, to zwraca w postaci właśnie kolekcji. I ta kolekcja to jest tak naprawdę zwykły obiekt. Ten obiekt zawiera pewne pola, w tym przypadku no, te wszystkie nody, węzły, ale jest to obiekt i można robić z nim wszystko, co można robić ze zwykłym obiektem. Na przykład mogę użyć funkcji object values, żeby pobrać właśnie wszystkie, e, wszystkie wartości tego obiektu i taka operacja dopiero zwróci mi tak naprawdę tablicę. To jest taka ciekawostka, za chwilę do tego wrócę, ale jeszcze chciałbym z powrotem wykonsolować sobie wszystkie nody i zrobić coś innego. Wykonsolować sobie na przykład wszystkie formularze, jakie są na tej stronie. Jest taki skrót, document forms. I zobaczcie, że on też mi coś zwraca, takie jakby tablicę. Natomiast znowu, to nie jest tablica, to jest obiekt H T M L collection, czyli taka kolekcja. Jest to obiekt, który zawiera te elementy, ale znowu, to nie jest tablica. I wydaje mi się, że bardzo często dochodzi tutaj nie, do pewnego nieporozumienia, bo jeżeli mam tablicę, to mogę uruchomić sobie na niej na przykład pętlę for each, czyli przelecieć sobie pętlę po każdym jej elemencie. I teraz załóżmy, że chcę sobie podpiąć jakiś listener pod wszystkie formularze. Więc pobieram sobie formularze, używam for each I chcę sobie na przykład na w każdym formularzu podpiąć mm, jakiś listener, czyli add event listener. I nieważne, czy to jest click, czy to jest na przykład submit, czyli za każdym razem, kiedy formularz się wyśle, coś chcę zrobić, ale to nie zadziała, bo nagle się okazuje, że for each is not a function. Dlatego, że for each jest przygotowane dla, czy jest obsługiwane przez tablicę, a nie przez obiekty. I stąd się bierze dosyć spore nieporozumienie. Więc kolekcja H T M L nie obsługuje for each. <laughs> Ale żeby było ciekawiej, bo oczywiście nie może być tak prosto, node list obsługuje for each. I to już jest dosyć spora różnica, że node list obsługuje for each, H T M L collection nie obsługuje. Więc jeżeli chcę sobie podpiąć pod listener albo po prostu przelecieć pętlę po wszystkich tych elementach, to muszę zamienić ten obiekt na tablicę. I mogę to zrobić na kilka sposobów. Mogę na przykład właśnie object values użyć. On mi zwraca wtedy faktycznie tablicę. Mogę użyć array from. On mi też zwraca tablicę, a mogę użyć destrukturyzacji, czyli powiedzieć, że chcę sobie do pustej tablicy wypakować właśnie documents form i on też mi zwraca tablicę. I wtedy już mogę użyć sobie na przykład for each i wykonsolować sobie ten element, czy cokolwiek e, chcę już z nim zrobić. I jeszcze ostatnia rzecz celem wprowadzenia takiego konkretnego w ten temat. Więc e, tak jak już widzicie, jest coś takiego jak kolekcja nodów, ale jednocześnie jest taka funkcja jak children i ona zwraca już kolekcję H T M L i zwraca dwa razy, nawet więcej, zwraca dużo mniej elementów. I teraz czym się różni child nodes od children? Poza tym, co już wymieniłem. Dlaczego tu jest mniej, a tu jest więcej? Generalnie dlatego, że node list zwraca wszystkie nody, wszystkie węzły, czyli dosłownie wszystko, co jest tam. Natomiast children to jest lista tych nodów, ale przefiltrowana przez typ. W taki sposób, że zwracane są wyłącznie elementy, czyli wszędzie tam, gdzie node type równa się jeden. A cała reszta jest po prostu usuwana, jest pomijana. I to się przydaje bardzo często, no bo jeżeli tutaj chcę sobie znaleźć, nie wiem, wszystkie paragrafy, wszystkie elementy, no to za bardzo nie obchodzi mnie znak nowej linii, nie obchodzi mnie komentarz, czyli chcę znaleźć tylko elementy. I od teraz tak będę mówił. Element to jest węzeł, który ma node type jeden. Jest typem właśnie elementem. Natomiast węzeł to jest dowolny, e, to jest dowolny typ. I to jest bardzo ważne, bo pomaga zrozumieć, czym się właśnie różni na przykład child nodes od e, children i pomaga zrozumieć, czym się różni na przykład e, next sibling, czyli jakby rodzeństwo, po prostu kolejny węzeł, od next element sibling. Zrozumienie, czym jest element, a czym jest node, pomaga zrozumieć e, stosowania wszystkich, dosłownie wszystkich później metod w tym A P I domu.
I zrobię taki przykład. Pobiorę sobie pierwszy element z tej listy, czyli document, query selector i pobiorę sobie po prostu pierwszy, pierwszy element, czyli pierwsze L I. Może przypiszę sobie do L I i OK. Załóżmy teraz, że chcę sobie pobrać drugi element z listy. Więc użyję sobie next sibling, bo doczytałem, że jest taka funkcja. No i nagle się okazuje, że next sibling zwraca mi kolejny węzeł. No dobra, ale to jest tekst, który jest znakiem nowej linii. Dlatego, że faktycznie tutaj kolejny węzeł to jest znak nowej linii, a nie kolejny element. Więc jeżeli chcę naprawdę pobrać element, czyli węzeł typu właśnie jeden, wtedy użyję next element sibling i on faktycznie zwróci mi drugi element. Więc mimo że zapis jest dosyć podobny, to znaczenie jest totalnie inne. I dokładnie to samo, gdybym chciał sobie na przykład pobrać e, całą listę, czyli U L, i pobrać sobie ostatnią wartość z listy, czyli last child. I znowu okazuje się, że ostatni węzeł w tej liście to jest tekst nowej linii. No tak, bo faktycznie tu jest wstawiony tekst nowej linii. Więc ja nie chcę pobrać tego tekstu, tylko chcę pobrać last element child, czyli ostatni prawdziwy, prawdziwy, no ostatni element, czy węzeł typu jeden. I tak samo mogę pobrać też pierwszy first element child, czyli pierwszy element. A samo first child to jest znowu węzeł nowej linii, bo faktycznie tutaj jest przejście nowej linii. Gdyby go nie było, to wtedy by zadziałało, ale e, raczej ono tam będzie, tak? Te przejście do nowej linii raczej tam będzie. I tak naprawdę znając tylko tych kilka operacji, już mogę swobodnie po DOMie się poruszać. Na przykład może mm, dodam do tego formularza jakąś wartość domyślną. Przeczytać książkę. Czyli powiedzmy, ktoś tutaj sobie coś pisze, zaczął pisać i ja teraz chcę się dostać do tej wartości. Więc y, zaczynam jak zawsze, document body i teraz mogę zastosować query selector i na przykład znaleźć sobie formularz i on mi zwróci jakiś węzeł i wiem, że każdy węzeł, e, każdy element właściwie ma do dyspozycji znowu query selector, więc mogę dalej przejść do niego, query selector i znaleźć input. I dostanę w ten sposób input. Mogę też ten zapis trochę skrócić i, i po prostu zapisać coś takiego. I dostanę dokładnie to samo. I teraz mogę sobie odczytać wartość value. Właściwie odczytam sobie atrybut, który nazywa się value, bo w ten sam sposób mogę sobie odczytać atrybut I D czy atrybut name. Co więcej, ja mógłbym tak naprawdę dostać się do tego inputa w taki sposób. Czyli pobrać input, który name ma e, title, bo właśnie tak tutaj napisałem. To jest identyczny zapis, jaki stosujemy w C S S-ie.
Ale załóżmy, że chcę pobrać też treść na przykład tego nagłówka. Albo może tego, lista zadań. Więc pobieram sobie, hmm, pobieram sobie paragraf. Tylko tak, pierwszy paragraf to jest ten, a ja potrzebuję drugi paragraf. Więc pobieram sobie wszystkie paragrafy. W ten sposób mam tą kolekcję nodów i od razu wybieram sobie drugi, czyli indeks jeden. I tutaj już nie mogę użyć value, bo on mi zwróci undefined. Więc wszystkie nody mają taką jeszcze wartość jak node value, czyli zwraca wartość danego noda, tylko danego noda węzła. Tylko ja wiem, że tutaj w tym nodzie mam, tak, czyli tym mam znowu kolejny węzeł, który jest B. Więc mogę pobrać sobie childnodes i faktycznie tam jest B. I w ten sposób, idąc w głąb i w głąb, dochodzę dopiero do ostatniego węzła, który jest węzłem typu już tekst i on faktycznie ma node value. W takim razie, czy mogę zrobić coś, żeby ominąć tą całą żmudną drogę? Mogę. Nie muszę schodzić do ostatniego węzła. Mogę sobie pobrać na przykład wartość H T M L, czyli inner H T M L. Tylko muszę wybrać oczywiście ten konkretny tag. I teraz inner H T M L, on mi pobiera po prostu H T M L cały, albo inner text i on mi pobiera już jakby czysty tekst. Czyli znowu jest to, jest to funkcja, która wydobywa tekst z węzłów tak naprawdę, które są poniżej. I takich funkcji dostępnych na elemencie mamy naprawdę sporo, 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 więc ja oczywiście nie będę ich wszystkich omawiał. Jesteśmy w stanie sobie sprawdzić jeszcze na przykład rodzica, tak? Czyli jaki węzeł jest powyżej i jaki element jest powyżej, bo znowu nie każdy węzeł jest elementem. I tak naprawdę to jest wszystko, co najważniejsze, jeśli chodzi o poruszanie się w domie, co w ogóle ten dom zwraca. I teraz można już przejść do manipulacji tym domem, czyli na przykład do dodawania kolejnych zadań do tej listy, albo na przykład do wykreślania istniejących, żeby zrobić taką listę to do. Natomiast to będzie w kolejnym odcinku.